Każdego roku w okresie jesienno-zimowym policjanci odnotowują przypadki zgonów osób z powodu wychłodzenia organizmu i dlatego właśnie w tym zbliżającym się no, trudnym okresie policja podejmuje wzmożone działania prewencyjne zmierzające do udzielania pomocy każdemu, kto jej potrzebuje. Takie działania mają na celu dotarcie do miejsc przebywania osób bezdomnych i udzielania tym osobom niezbędnej pomocy, informowania również o schroniskach, noclegowniach czy też jadłodajniach. Policjanci przeprowadzają takie stałe kontrole ogródków działkowych, pustostanów czy też klatek schodowych, czyli miejsc, gdzie takie osoby właśnie bezdomne mogą przebywać. Oczywiście skuteczność działań uzależniona jest od aktywności mieszkańców, dlatego apelujemy do wszystkich o informowanie policjantów lub instytucji pomocowych o takich osobach, które pomocy potrzebują. Telefonujmy do służb i instytucji pomocowych, gdy widzimy właśnie osoby, które gdzieś tam leżą na ławkach czy przebywają w okolicach jakichś skwerów, dworków, a pogoda nie jest sprzyjająca. No nie przechodźmy również obojętnie od osób, które są pod wpływem alkoholu, gdyż w wyniku jego działania no, w organizmie nie odczuwają oni niskich temperatur i są szczególnie narażeni na wychłodzenie. Pamiętajmy, że każde przekazane zgłoszenie będzie natychmiast sprawdzane i również pamiętajmy o tym, że jest taka możliwość poinformowania nas o takich sytuacjach za pomocą Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpie- Bezpieczeństwa bez wychodzenia z domu.